Okazuje się, że tunele podprzestrzenne mogą być znacznie bardziej prawdopodobne niż sądziliśmy. Do tej pory naukowcy byli przekonani, że czarne dziury połykają wszelką materię i nigdy jej nie wypuszczają. Może poza promieniowaniem Hawkinga. Nowe odkrycie obaliło to twierdzenie w zupełności. Jak donosi China Science Daily, czarna dziura wyrzuciła połkniętą materię. Mowa tu o obiekcie zlokalizowanym 665 milionów lat świetlnych od Ziemi. 10 października czasopismo Astrophysics opublikowało artykuł stwierdzający, że wiele głównych obserwatoriów na całym świecie zaobserwowało niewytłumaczalne rozbłyski z centrum czarnej dziury. Teoria względności Einsteina nie pozwala na coś takiego. Naukowcy sugerują, że być może czarna dziura pochłonęła zbyt dużo materii i doświadczyła czegoś na kształt kosmicznego czknięcia. Dotychczasowe dane i odczyty pozostawiają badaczy w kropce. Natura tego zjawiska musi być obiektem dalszych badań.